Nareszcie jestem. Oby Gomez wiedział, co zrobić. Stój. Ja do Gomeza, a niby dlaczego mam cię przepuścić? Wystarczy popatrzeć, co mam na sobie. Aha, tak, może pan wejść. No w czas, ty durniu. Co za tuman. Witaj, Gomezie. Witam, co słychać w szerokim świecie? Nie przyszedłem tutaj opowiadać, co u mnie. Posłuchaj, Mariana zabili niemal na moich oczach. Zostawili przy nim list z pogróżkami dla mnie, a ostatnio jakoś dziwnie się czuję. Dziadek powiedział, że będziesz wiedział, co mamy zrobić. Wygląda na to, że będę ci musiał powiedzieć prawdę. Nasze bractwo istnieje od paru tysięcy lat. Zajmujemy się, tak wiem, chronieniem wszystkich niewinnych zwierząt i ludzi. Nie tylko. Wiesz, czemu przetrwałem zniszczenie bariery? Tuż przed zniszczeniem jej magowie teleportowali mnie do ich siedziby, ale przecież nie byłeś za bardzo lubiany wśród magów. Nie mówię o magach wody czy ognia. Otóż są też dwie inne grupy magów, ziemi i wiatru, na Innosa. Czemu mi o nich nie powiedziałeś? No właśnie. Magowie ziemi i wiatru są niezależni od żadnych bogów. Dlatego nikt nie pamięta i dlatego są tacy potężni, że mogli mnie przeteleportować do odległej krainy, a my im dostarczamy informacji o tym świecie. No ale co ma z tym wspólnego morderstwo Mariana i moje dziwne samopoczucie? Po Marianie, następny do wykończenia jesteś ty. Marian czuł się tak samo jak ty teraz przez dłuższy okres czasu. Zaczynam rozumieć. Jak każda gildia i każda organizacja, nasza też ma swoich wrogów. Pytanie tylko, co to za wrogowie. Są to zwykli ludzie dobrze znający się na magii, w nocy rzucają na ofiarę swoje zaklęcia, przez które czułeś się inaczej, ale to tylko ci się zdaje, one są po to, aby cię wykończyć psychicznie. Czyli co mam zrobić? Pójdziesz do starego czarodzieja, on ma odtrutkę na twoje samopoczucie. Gdzie on mieszka? Nie znamy dokładnego adresu, ale to brat Orlana, gospodarza baru pod martwą harpią. Dobra, w takim razie pójdę do tego czarodzieja, a potem pomszczę Mariana. Powodzenia, niech śmierć omija cię z daleka. Aha, i jeszcze jedno, weź sobie ze skrzyni pancerz zapomnianego, przyda ci się. Pancerz zapomnianego? Dziękuję, to dla mnie zaszczyt. Po resztę ekwipunku udaj się do Iwana. No od razu lepiej, gdzie jest ten przydób, ale jestem wkurwiony.
Siemano, masz coś dla mnie? A o co chodzi? Ja pierdolę o jakieś zapasy, miecze, amulety, pasy, no o jakiś ekwipunek. Aha, mam dla ciebie specjalną paczkę od Gomeza. Dzięks, ja spadam, narka, narka. Innosie, proszę cię, aby mój brat Marian miał się dobrze w niebie. Chciałbym też złożyć ofiarę, ale chwilowo jestem spłukany, więc jeśli możesz, to wybacz. A teraz czas na złego Zbycha. To będzie krwawa noc do chuja. Innosie, ale mamy kurwicę, zajebałem z ograżyny. Sorka.